Ej,
Tak. To jest ten, Filip. Filip Ko...
Konopnicki, ej, to jest telewizji.
Konopnicki. Panie Filipie!
Panie Filipie!
Panie Filipie! Panie Filipie!
Panie Filipie!
Bo my byśmy chciały z panem zdjęcie.
Dzień dobry, panie Filipie.
Cały świat już o tym trąbi! U nas oprowadza zombie! Zapraszamy, zapraszamy! Cały świat już o tym trąbi! U nas oprowadza zombie!
Filip, byłam już z tobą na tylu wycieczkach, a dzisiaj wydajesz się być wyjątkowo smutnym. Ale to czekaj, mam dla ciebie radę. Dowiedz się, co naprawdę lubisz i użyj całej swojej energii, żeby to zdobyć. No tak, na pewno. Ale co? Ej! Filip! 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 Gdzieś ty mnie zabrał? Co, na autostradę? Czy ty myślałeś, że ja aut nie widziałam? Filip, chyba ludzie mówili faktycznie, że jesteś dziwny. Wracam do domu. Co? Dla mnie? Filip!